Technologie audiowizualne w edukacji międzykulturowej. MEWA. Projekt Ministerstwa Edukacji i Nauki. MEDIOcratum zaprasza na baśń.
Nawiązuje do Charlesa Perrault, który już ten proced- tych procedur dokonał. Od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego panuje nam w tej ekranizacjach disneyowskich. No i w końcu ta ponadczasowość wątków baśniowych. Najstarsze, <clears throat> przepraszam, najstarsze wersje, proszę Państwa, tego Kopciuszka sięgają czasów starożytnych. Pierwsza, najstarsza z tych najstarszych, opowiada o kurtyzanie Rodopis, która to nad brzegiem rzeki brała kąpiel. Nagle pojawia się orzeł, porywa z rąk jej służebnej sandałek i frunie. Dofrunął do Memfis, z wysoka rzucił sandał wprost na kolana faraona, który właśnie wymierzał na otwartym powietrzu sprawiedliwość. Faraon zachwycił się sandałkiem i postanowił, że ożeni się z jej właścicielką. No całkiem jak historia z mojej rodziny. Tak? Oczywiście <clears throat> Rodopis dociera do faraona i zostaje jego żoną. Więc pierwszy punkt, po pierwsze, pierwszy punkt, przepraszam, pantofelek, po drugie ślub bez bliższej znajomości, no i ten to zakończenie szczęśliwe, żyli długo i szczęśliwie, pomimo no mezaliansu, byśmy dziś powiedzieli. Po drugie, starożytne Chiny i dziewczynka, która, nie, nie znam chińskiego, Jesiem, Jesiem, która też była oczywiście sierotą po śmierci matki, ojciec się ożenił, macocha była ta zła. Tu już mamy bardzo istotny wątek macochy i ona zawsze będzie w Kopciuszku, proszę Państwa, zła. No i tak pewnie zostało, nie, nie, nie do końca zgodnie z rzeczywistością, ale ta macocha zła ma ten bardzo silny korzeń baśniowy. Dziewczyna jest e, bardzo samotna, wykorzystywana do różnych prac, zaprzyjaźnia się z rybką. Tutaj rybę Państwu próbuję pokazać na, na um, slajdzie i co się okazuje? W tej rybie jest duch jej matki, stąd ta przyjaźń jest taka wielka. Oczywiście macocha dowiaduje się, ryba zostaje zjedzona. No i wydawałoby się, że no i cóż, no i, i nic. A jednak okazuje się, że pewien mędrzec poleca dziewczynie zakopać kości, ości tej ryby w pewnym miejscu i kiedy będzie potrzebowała pomocy, ma tam iść i się nad tymi kośćmi pomodlić. No i w momencie, kiedy następuje